Hello, darkness, my old friend.
Ten materiał będzie taki trochę, powiem wam szczerze, z dupy, ale trudno, zdupizm czasem się opłaca. Chciałem wam trochę powiedzieć o utracie wzroku, tak? No, tracić wzrok i co dalej, prawda? Można się albo załamać, albo ogarnąć temat i <laughs> akurat wiem, o czym mówię tutaj. Da się ogarnąć ten temat, naprawdę, można po prostu, znaczy można, trzeba nie poddawać się. Nie jest to proste. Pierwsza rzecz, yy, biała laska. Skąd wziąć białą laskę? W Lublinie jest taka ulica, gdzie jest, ja wiem, może osiem sklepów dla osób niepełnosprawnych ze sprzętem tak zwanym rehabilitacyjnym. W żadnym z nich nie znalazłem białej laski. Najlepsze źródło białej laski, sklep internetowy, jest jeden w Warszawie. I teraz jaką laskę sobie wybrać? Przede wszystkim yy, wysokość. Laska powinna mieć długość minimum od mostka nasady do brody. To jest ten przedział wysokości laski, długości. Za długie i za krótkie laski są niebezpieczne. Za krótka dlatego, że nie daje nam pewnego... Mm, inaczej, za krótką laską nie zbadamy dobrze terenu przed nami i możemy się wpierdzielić coś, a za długą y, też jest tak y, ciężko, tracimy y, płynność ruchu i tak dalej. To taka pierwsza moja praktyczna rada, czyli szukamy laski w internecie i laski w wysokości około trzydzieści centymetrów, o długości trzydzieści centymetrów mniejszej niż nasz wzrost. Ja mam metr siedemdziesiąt, to mam laskę metr czterdzieści powiedzmy. Kolejna rzecz, czy laska składana, czy laska nieskładana, a może teleskopowa. I to wszystko zależy od naszych potrzeb. Jeżeli będziemy poruszać się sami, to teleskopowej laski nie kupujmy. Teleskopowe laski są niebezpieczne, na pierwszej przeszkodzie się złoży, trzeba cały czas ją poprawiać. Nie znam takiej, żeby się tak blokowała, żeby się nie złożyła, więc teleskopowej laski nie polecam.
Więc mamy wybór między laską jednoczęściową i składaną. I teraz ponownie, laska jednoczęściowa ma tę wadę, że jej wysyłka, zakup i wysyłka jest droga. Koszt jest około trzydziestu złotych, trzydziestu pięciu za paczkę. Ale jest ona o wiele bardziej odporna na uszkodzenia. O wiele trudniej ją zniszczyć, jak nam ktoś na przykład ją nadepnie albo wlezie na nas i gdzieś tam ten. Laski składane są tańsze w transporcie. Są wygodne dlatego, że można je złożyć na przykład w teatrze, w kinie, w autobusie, jak jedziemy gdzieś dłuższą trasę w samochodzie. Ale ich minus jest taki właśnie, że są mniej odporne na uszkodzenia, łatwiej je złamać. To druga taka praktyczna porada, jeżeli chodzi o laski białe. Trzecia rzecz, końcówka, bo tak, laska składa się zasadniczo z trzech rzeczy. Z rączki, z laski właściwej, jak ja to mówię, i ona, tak jak mówię, może być teleskopowa, jednoczęściowa bądź składana. Z tym, że składanie jest realizowane na, na zasadzie takiej gumy i zawiasy się robi, po prostu rozsuwa się i tak to działa. No i końcówki. I końcówki są różne. Ogro-, o, okrągłe, grzybki, podłużne, tak zwane marshmallow, które bardzo lubię. Mogą być plastikowe, ceramiczne, mogą być mm, łożyskowane, okrągłe. I teraz e, tak. Plastikowe są najtańsze, są mało trwałe, w sensie, że się ścierają, ale są lekkie. Ceramiczne mają to do siebie, że są bardzo odporne, bardzo dobrze oddają y, też y, nam podłoże. I właśnie laska, jak jest składana bądź teleskopowa, gorzej oddaje podłoże, czyli fakturę podłoża, niż y, laska jednoczęściowa. I też tutaj końcówka ceramiczna lepiej oddaje podłoże, plastikowa gorzej. Wadą ceramicznej jest to, że to jest ceramiczna taka półkulka wklejona w plastik. Jeżeli niefortunnie nam laska upadnie, to ta kulka się może odłamać. Mi się to zdarzyło. No i teraz, czy końcówka stała, czy na łożysku obrotowa.
Ja do tej pory używałem końcóweczki stałej, ale przeniosę się na obrotową. Raz, że jest lepszy kontakt z podłożem. Dwa, że mniej się męczą nadgarstki. Jak się dużo chodzi, no to taka laska lepiej robi. Myślę, że temat lasek zamknęliśmy. Aha, rączka. Rączka może być drewniana, plastikowa, gumiasta, piankowa. Ja używałem do tej pory gumiastej, byłem z niej zadowolony, ale teraz przeniosłem się na drewnianą. No to jest dziwne, bo to jest twardsze, ale mniej się ręka męczy, więc ja polecam drewnianą. Dobra, to tyle kwestii, mm, tyle kwestii yy, laski. Teraz <clears throat> telefon, elektronika, komputer. Komputer najprościej udźwiękowić jest w tej chwili Windowsa. Dziesiątka ma już wbudowanego gadacza. Robimy przycisk Windows plus Enter i włączać, powinien nam się włączyć lektor. Druga opcja to N V D A. No niestety, żeby pobrać N V D A, musimy wejść w internet. Więc możemy kogoś poprosić, żeby wszedł. Pobieramy. Tam jest opcja donacji, nie musimy. Instalujemy i już mamy komputer udźwiękowiony. W telefonie, jeżeli macie iPhone'a, sprawa jest łatwa, bo albo włączamy przez Siri, mówimy voice over on, albo po prostu trzy razy wciskamy przycisk start, już mamy włączony voice over. Z Androidem jest trudniej. Z Androidem jest trudniej, dlatego że jeżeli już nie widzimy i mamy Androida, albo nas to zaskoczyło i chcemy, straciliśmy... Czekajcie sobie, bo mi fajkę gadam, to mi gaśnie. Jeżeli chcemy włączyć voice, e, talkbacka, tak, czyli odpowiednik voiceovera w Androidzie, no musimy niestety skorzystać z pomocy osoby trzeciej. Czy to w nowym, czy w już posiadanym. Inne praktyczne rzeczy, które się przydają, poza takimi gadżetami jak gadające termometry, wagi i tak dalej, to podstawowa rzecz, czujnik płynu, którego nie posiadam, ale w końcu sobie kupię. Po prostu jest to taki mm, plastikowy bryloczek z dwoma takimi metalowymi wąsami. Wieszamy tymi wąsami na kubeczku, lejemy wodę, robimy kawę, herbatę. Jak zbliżamy się do krawędzi, jak już jest pełny kubek, zaczyna nam to piszczeć.
Jakieś tam takie rzeczy jak czujniki kolorów i tak dalej, czujniki światła. To wszystko możemy zrealizować przez aplikację w telefonie. Już teraz nie ma potrzeby wydać pieniędzy na takie rzeczy. Raz, że są to rzeczy nie tanie, bo na przykład czujnik kolorów to około czterysta złotych. Czujnik światła, ja wiem, jak nie wiem, nie, nie interesowałem się tym, ale też nie jest tani. A no kwestia jest, załatwimy to w telefonie przez aplikację, na przykład e, Seeing Assistant Home. Taki jest e, pakiet i tam mamy czyty kodów kreskowych, tworzenie tagów, tak, rozpoznawanie em, światła, rozpoznawanie kolorów. Wcale to nie działa gorzej niż takie rozpoznawanie kolorów na mm, że tak powiem, sprzętowe. Co jeszcze warto mieć y, na początek? Y, apkę, która by rozpoznawała nam banknoty. Też są takowe, można sobie mm, coś takiego mm, zakupić w postaci aplikacji. I mnie się też wydaje, że ja kiedyś to e, przez można spróbować. Znaczy, no mówię, są do tego programy, tak? I nie ma co wydać na pieniędzy na sprzęt, jak to można załatwić jednym pakietem za pięćdziesiąt złotych. Najważniejsze, nie poddawać się. Nie poddawać się, nie bać się wychodzić. Do tej pory jeździliście na rowerze. Jeździcie na rowerze. Są tandemy, można pójść na siłownię. Graliście w piłkę, starajcie się grać w piłkę. Jest piłka dla niewidomych. Nie wiem, no po kolei tak. Róbcie aktywność, nie siedźcie w domu, wychodźcie dużo. Boicie się wychodzić, są programy szkoleniowe, gdzie uczą chodzić, uczą zwracać uwagę, a w pewnym momencie sami zaczniecie zwracać uwagę, że słońce, że dźwięk, że jak laską uderzacie, to w zależności od tego, gdzie jest blok, gdzie są drzewa, o, inaczej to brzmi tak, odbija się czasem echo i tak dalej. Chodzić, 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 jeszcze raz chodzić. Nie zamykajcie się w, w czterech ścianach. Dobra, będzie tego pierdzielenia. Na razie.